Hej dziewczyny, dzisiaj przychodzę do Was z recenzją kremu BB z Skin 79, kolejny krem. Ja uwielbiam te kremy BB z Skin 79, są jedne z najlepszych, jakie miałam. I to jest VIP Gold Super Plus BB Cream. I to jest trójfunkcjonalny krem BB o przyjemnej, gładkiej teksturze z odżywczą formułą, przeznaczony do cery poszarzałej, suchej, zniszczonej. Dostarcza skórze nawilżenia, zatrzymuje wysoki poziom wilgoci, adenozyna oraz koenzym Q10 poprawia elastyczność skóry. Podwyższony filtr SPF 30 chroni skórę przed promieniowaniem. Tyle pisze producent. Tak wygląda opakowanie to, tak wygląda to. Kolor jest bardzo ładny, już Wam pokazuję. Ogólnie mam w tej chwili wykonany makijaż twarzy. Pokażę Wam test później, albo dobra, pokażę Wam ten kolor później, bo w teście Wam pokazuję, już się nie będę tutaj brudzić. I co? Kolejny fantastyczny krem. Podlinkuję Wam recenzję poprzedniego kremu, tamten był ze śluzem ślimaka. Ten jest po prostu no normalny, już nie ma jakichś takich super ekstra dodatkowych dziwnych składników. I jak wygląda? No widzicie same, jak wygląda, jest jasny. To jest fajne, bo te kremy BB naprawdę są jasne, te dwa, które ja miałam tutaj okazję testować. To, co Wy widzicie, wydaje mi się, że Wy widzicie, że mam twarz jaśniejszą od reszty <laughs> ciała, od szyi, ale tak nie jest, ponieważ gdy patrzę w lustro, wszystko jest ok. Natomiast to, że on ma wysokie filtry, a ja przed sobą mam lampę, to w aparatach wygląda to właśnie tak, że ta twarz jest biała. Dlatego te kremy BB raczej, w ogóle kremy, preparaty jakiekolwiek z filtrem, czy kremy nawet z filtrem, jeżeli wiecie, że będziecie nagrywane bądź będziecie fotografowane, odpadają, od razu sobie odłóżcie. Więc jeżeli jesteście pannami młodymi i myślicie, aby kupić sobie ten krem BB na wasz dzień, od razu mówię nie. Możecie się pielęgnować, możecie go mieć, żeby mieć super skórę w ogóle przed, jeżeli nie chcecie używać podkładu, ale na ten dzień to odpada, na pewno, to Wam od razu mówię, ponieważ będziecie miał taki efekt, że będziecie miał jaśniejszą, tam gdzie go nałożycie, będzie to jaśniejsze na zdjęciach, na filmach niż w rzeczywistości, a szczególnie jak są jeszcze lampy, to już jest w ogóle masakra albo słoneczny dzień. Więc to tyle chciałam Wam powiedzieć, bo takie pytania się pojawiały i dostawałam kilka takich w ogóle maili, wiadomości prywatnych, czy kremy BB się nadają na ślub, czy one się utrzymają na ślub. Nie, słuchajcie, na ślub to odpada. Na ślubie, nawet jeżeli nie macie fotografa i kamery, to ktoś Wam na pewno będzie robił zdjęcia, czy Was nagrywał, więc to odpada. Teraz co do samego kremu BB. No on trzyma się idealnie, słuchajcie. Ja go mam przypudrowanego, bo każdy krem BB, ten azjatycki, ja muszę po prostu przypudrować, one się świecą, ale to wszystko dzięki ich takiej fajnej, nawilżającej konsystencji i formule, więc one nawilżają. Czy ten krem nawilża? Tak, chociaż ja nie wiem, czy to jest zalecane, czy nie, z różnymi opiniami się tutaj spotkałam, dajcie znać, co wy myślicie. Ja i tak zawsze nakładam swój krem pod krem BB. Tak po prostu mam. Nie wiem, czy to jest dobre, czy to złe, ale u mnie się to po prostu sprawdza.
I on bardzo ładnie nie przesusza <laughs> właśnie skóry, nie podkreśla skórek, więc jeżeli macie taką skórę suchą, szczególnie ten jest dla takiej skóry suchej polecany, ale jak widzicie u mnie, przy cerze mieszanej nic złego się nie dzieje. Lampy są, ja nagrywam Wam kilka filmików i naprawdę się utrzymuje super. Także nie świeci się, jakoś to świecenie nie wychodzi. Wiadomo, pod koniec dnia no to jest normalne przy cerze tłustej czy mieszanej, że się świecimy, więc pod koniec dnia on się troszeczkę będzie świecił, ale tak jak teraz widzicie, nie ma w ogóle żadnego świecenia po normalnym, standardowym przypudrowaniu. Wygląda cera przepięknie, ta cera jest taka jedwabista, normalnie jak patrzę w lusterko, tak jakbym była po Photoshopie. Czy jakie krycie ma, to zobaczycie później, no tutaj coś tam troszeczkę przebija, ale dla mnie to jest idealne, ponieważ ja nienawidzę mieć maski na twarzy. Więc tutaj na pewno, jeżeli macie jakiś mocny trądzik, to też słuchajcie, raczej nie starajcie się go na siłę zakrywać nie wiadomo jak mocno, bo to też nie ma sensu. Zrobić sobie tapetę i jeżeli macie trądzik i nakładacie kolejne warstwy podkładu, to uwierzcie mi, że na tych wypryskach i tak Wam go się tyle zbiera, że to wygląda jeszcze gorzej, więc wydaje mi się, że jak do zamaskowania będzie fajny. Myślę, że te pytania się tutaj pojawią. Do zamaskowania trądziku, do ładnego wyrównania koloru skóry, do takiego ożywienia jej, zrobienia jej jak z Photoshopa będzie idealny. Natomiast jeżeli w ogóle nie macie problemów skórnych, bądź macie takie problemy raz na jakiś czas, to będzie ideał. I teraz, który jest fajniejszy? Ten ze śluzem ślimaka, czy ten? I właśnie pod tamtym filmikiem pisałyście, że to jest najlepszy krem i zgadzam się. Ten krem ze śluzem ślimaka, zaraz go sobie może wyjmę, pokażę go Wam. On miał tutaj troszeczkę większy filtr, on wygląda tak. Jest rewelacyjny i bardzo go lubię, sprawdza się u mnie fantastycznie, ale odkąd otrzymałam ten, po prostu jest... Aż mi brak słów, ta skóra to są zupełnie dwa inne kremy. Po tym skóra jest jak z Photoshopa, jest tak samo dobrze nawilżona jak po tamtym, ale po prostu skóra wygląda lepiej. Więc jeżeli z tych dwóch miałabym Wam polecić o sam wygląd skóry, no ten ma oczywiście inny skład, to jest inne działanie, inne zastosowanie. A jeżeli miałabym Wam polecić ze względu na wygląd na skórze, to na pewno ten i faktycznie miałyście rację. Wszystkie dziewczyny, które mi pisałyście, dziękuję Wam za to, że ten BB VIP Gold jest po prostu cycuszek. Ale ten, jeżeli macie takie potrzeby, aby ten śluz ślimaka działał, macie blizny, macie, nie wiem, zmarszczki, tracicie elastyczność, to jak najbardziej Wam go polecam. On cały czas jest fantastycznym kremem, ale po prostu ten faktycznie wygrywa, faktycznie jest lepszy. Mam jeszcze ochotę przetestować te inne kremy i robić Wam recenzję, bo naprawdę odkrywam je i są fantastyczne. Ja na co dzień nie używam takich produktów do pracy, czy gdzieś jak wychodzę, po prostu nie. Ale jeżeli mam gdzieś wyjście, idę na randkę z Bartkiem, nie wiem, wychodzimy do znajomych, to tak wtedy używam podkład, no bo wiadomo, chcę trochę lepiej wyglądać, trochę się postarzyć, <laughs> żeby wyglądać poważnie, bo ja z tym czasami mam problemy i wyglądam jak dziecko. Więc ten jest świetny, naprawdę Wam go polecam. Miałyście rację, tyle Wam jeszcze powiem. Teraz Was zapraszam do drugiej części, gdzie będzie test na żywo. Koniecznie dajcie znać, jakie kremy BB jeszcze polecacie, co ze Skin 79 jeszcze polecacie, bo ja mam teraz jeszcze cienie. Wam od razu może pokażę, jak dostałam to razem, to Wam pokażę.
No chodź tu. W ogóle paletka mi się bardzo podoba, tylko łatwo palce na niej widać, ale jest przepiękna. Ma duże, po prostu takie wielkie lustro na całość. Jest przykryta folijką, ja cenię takie detale. Ma dwa aplikatorki, więc fajnie. I takie są cienie. Ona trochę mi, wiecie co, przypomina, jak się ją otwiera, takie paletki, nie wiem, Diora. No Dior ma wiadomo jeszcze wytłoczone, jeżeli chodzi o ten rozmiar cieni i tak dalej i wygląd tych palet. Wygląda jak bardzo ekskluzywna paleta i bardzo ładne kolorki. Zrobię Wam makijaż na pewno z nią. Więc tak. I teraz zapraszam Was właśnie dalej, czekam na Wasze komentarze. Buźka. Ok, przechodzimy do malowania. Widzicie, wyskoczyło mi coś dzisiaj tutaj, więc będzie idealny moment na wypróbowanie krycia tego kremu BB Super Gold Skin 79. Ja ogólnie, jak wiecie, nie mam takich dużych problemów skórnych. Czasami coś mi właśnie wyskoczy w postaci pojedynczego pryszcza. I tutaj mam na przykład na brodzie to są przebarwienia. To jest w ogóle płaskie, to są tylko jakieś tam przebarwienia, które w tej chwili będę po prostu zwalczać kwasami i to spokojnie zejdzie. Nałożone mam tylko korektor pod oczy, ale w małej ilości, żeby Was po prostu nie straszyć. I tutaj chcę Wam pokazać, że ten krem BB ma dosyć ciemny kolor. Zaraz wyjmę i Wam pokażę. Dla porównania ten Skin 79 ze śluzem ślimaka. Tutaj słabo to widać, wiecie. I będziemy nakładały. Oczywiście nakładam to palcem. I tutaj widzicie, zobaczcie, krycie ma bardzo dobre. Ja będę po prostu się patrzyła w podgląd, nie używając na razie lustra. Jest gęsty. Ja miałam nałożone odrobinę kremu. To wszystko będę rozcierać. Jak każdy krem BB, on się trochę lepi. Ten azjatycki oczywiście. Oczywiście na szyję też troszeczkę dajemy. Dobra. Teraz sobie zobaczę w mniejszym lusterku, czy wszystko gra. Jeszcze troszkę sobie porozcieramy. Specjalnie nakładam palcami, abyście mieli porównanie.
Okej, teraz słuchajcie, co chcę powiedzieć. Krycie tego kremu BB jest tak jak widzicie średnio. Tu mi coś jeszcze przebija i te dwa przebarwienia przebijają, ale to wynika z tego, że ja nałożyłam naprawdę malutką warstwę i teraz spokojnie możecie sobie tego odrobinkę wziąć i doklepać. Tak, aby to po prostu zakryć miejscowo. To się ładnie stopi za chwilę. Widzicie, spokojnie można dobudować to krycie, ale to nie jest jakieś krycie, nie wiem, że zrobi Wam maskę zaraz na twarzy. Więc wygląda to tak, może Wam jeszcze bardziej zsumuję i zobaczycie sobie, jak on wygląda tak z bliska. On się świeci. Ja zawsze każdy krem BB muszę przypudrować, ale to też wynika z ich właściwości. One są odżywcze, one mają tą skórę też odżywiać, nawilżać, dlatego dla mnie każdy, on się, jak gdy go nakładam, każdy się na mnie świeci. Ok, i słuchajcie, on ogólnie jest bardzo dobrze dopasowany. Nigdzie mi się nie odcina, ale też lampy, które są przede mną, powodują, że on bardziej się błyszczy na pewno, bo po prostu lampy się w nim odbijają. A po drugie, one mają bardzo wysoki filtr, ten ma SPF 30 PA++, czyli to są wysokie filtry i lampy powodują to też, że wygląda moja skóra na bielszą niż jest w rzeczywistości. O, tu wam tą niedoskonałość pokażę. No, według mnie kryje fajnie, ale nie robi takiej machy. Jak dla mnie to krycie jest ok, ja nie lubię mocnego krycia, więc dla mnie jest na plus.